Wielu ludzi jest zdeterminowanych. Wielu ludzi chciałoby coś zmienić. Ale co robi? Nie wierzy, że to jest w ogóle możliwe. Słuchajcie, to jest punkt numer 2. Jest takim szalonym punktem zwrotnym prawie w każdym człowieku, ponieważ bardzo często nie wierzymy, że coś może nastąpić, bo my już wiemy, że jesteśmy do tego niezdolni. Parę razy ktoś mnie zapytał: Piotrze, zrzuciłeś kilkanaście kilogramów, jak to zrobić? Ja mówię, bardzo prosto, podejmij decyzję i jeżeli czujesz, że chciałbyś, ale czujesz, że nie jest to jakieś na zasadzie, że bo musisz, to podkręć sobie sprężynę tego twojej motywacji. Mówi, jak? No bardzo prosto. Powiedz, to jest tak zwana deklaracja publiczna. Powiedz wszem i wobec wszystkim znajomym, których znasz, że w ciągu najbliższych 3 miesięcy rzucisz 5 kilogramów. I jak to się nie stanie, mogą się z ciebie śmiać. On mówi, nie mogę tego zrobić. Dlaczego? Bo on już nie wierzy, że to zrobi. On już nie wierzy. On już na dzień dobry przyjął, że to będzie porażka. Ja mam 44 lata. I słuchajcie, kiedy miałem 40, postanowiłem zrobić, tak jak wielu urodziny, takie bardziej huczne. Zaprosiłem rodzinę, wybrałem repertuar piosenek, chciałem taką jakąś trafioną. No i taką trafioną to była piosenka z repertuaru Smolenia. Po 40 człowiek wie, na co stać go, na co nie. Ma trochę w sobie osła, trochę lwa. Słuchajcie, tak zamurowało mnie, jak pomyślałem na temat tych słów. Człowiek po 40 wie, na co stać go, a na co nie. Mówię, zaraz, moment. 40 lat. Pomiędzy 20 rokiem życia a 40 rokiem życia mamy 20 lat zawodowych. Między 40 rokiem życia a 65 mamy 25 lat zawodowych. To ja już w wieku 40 lat już jestem zaszufladkowany? Już wiem, na co stać mnie, na co nie? No tak. Bo my bardzo łatwo oceniamy przeszłość. W przeszłości poznaliśmy się na wielu sprawach. Troszeczkę tak jak tym słoniem. Wiele osób dziwi, dlaczego wielki słoń w cyrku jest przymocowany do takiego palika, gdzie by tak lekko tylko nóżką szarpnął, to by go wyrwał. Czemu tego nie robi? Co za idiota! Okazuje się, że to jest, to ktoś kiedyś tak mówił, że ty masz słoniową pamięć. Na czym polega taka przenośnia? Ano na tym, że gdy jest mały słoń, jest przywiązywany do palika, który pomimo jego wielkich starań trzyma go na uwięzi. On próbuje się wyrwać, ale za każdym razem, kiedy próbuje się wyrwać, Boli. I on ten ból zapamiętuje. Na tyle mocno, że kiedy jest wielkim słoniem, mówi, nawet nie będę próbował, bo po co? Pamiętam, słuchajcie, że bolało, a więc po co mam próbować? Co to bolało? To jest emocja, która została wryta w nasz umysł i ona wiąże się z uczuciem, właśnie ona się łączy z czymś, co robiliśmy, co nam nie wyszło i my nie chcemy do tego wracać, żeby nie czuć bólu. Dlaczego? No bo jak nie słuchamy pewnych mistrzów, a jednym z mistrzów, którego miałem okazję poznać, to już wam powiedziałem, słuchajcie, Fabian Błaszkiewicz, on powiedział takie zdanie. Nie trening czyni mistrza, a mistrzowski trening czyni mistrza. Słuchajcie, jak ja to usłyszałem, mówię najpierw tak. No dobra, kolejny New Age'owiec. Bo wiecie, ilu teraz takich szkoleniowców jest, tak wszystko mieli i wszystko zaprzecza. Ale z drugiej strony pomyślałem sobie tak, bo on jeszcze zrobił kontynuację, bo jesteśmy na Śląsku i nie chciałbym tego, a z drugiej strony trudno. Ludzie gorsze rzeczy ze sceny mówią. Mówi tak, ciulowy trening najwyżej z ciebie ciula zrobi. Ja mówię tak, mówię, kurde, o co mu chodzi? I tak sobie pomyślałem, no tak. Wyobraziłem sobie, słuchajcie, prosty, najprostszy sport, gra w tenisa. Wyobraźcie sobie, idziecie sobie pograć w tenisa, tak jak potraficie amatorsko. Idziecie sobie, tak powiem, podbijać. No i tak podbijacie sobie już tak 5-10 lat, ale w końcu coś wam do głowy przyszło, mówi, a, będę chciał pójść na zawody, wezmę sobie jakiegoś trenera. Biorę trenera, osobę, która dobrze się na tym zna i mówi, naucz mnie. Stoimy, on mówi, ty stary, jak ty tą trzymasz rakietę? Mówi, jak? No zawsze tak trzymałem. Stary, źle! I wiecie co, od czego musimy zacząć trening? Od oduczenia się. Od oduczenia się, jak się tą rakietę, jak trzymaliśmy przez nią wiele lat, żeby zacząć ją trzymać prawidłowo. Więc łatwiej będzie mu nawet nauczyć kogoś od zera, niż od tego momentu, w którym jesteśmy w danym życiu. I to, słuchajcie, to się przekłada idealnie na naszą branżę. Ile ja razy spotykam ludzi, którzy 10-15 lat robili network i nie zarobili pieniędzy. I oni są bardzo często przykładem dla bardzo wielu. Mówi, zobacz, ten kurde już dawno miał, wiesz, on był w takiej firmie na A, on miał już mieć willę z basenem i zobacz. A tymczasem wszedłem do branży jako żółtodziób, ale już rozumiejąc pewne zasady, powiedziałem sobie tak, okej, nikt, kto nie jest milionerem, nie jest dla mnie nauczycielem. No bo po co mam czerpać nauki od kogoś, kto teoretycznie wie, ale jeszcze nie zarobił tych pieniędzy? Może się mylić, a jak się myli, no to będę szedł tak jak on. Drogą przez mękę. Więc moimi nauczycielami stali się multimilionerzy.
Prosta, słuchajcie, zasada. I momentalnie przekuło się to w pewien efekt. Efekt był taki, że po 3 latach zbudowałem organizację 8 tysięcy ludzi. Jako człowiek, który nigdy nie był w branży. Oczywiście, gdyby ktoś z boku powiedział, no bo dobra, no ale i co z tego osiągnąłeś? No firma skończyła swój żywot, zrezygnowała, że tak powiem, z bycia na rynku światowym, chociaż była gigantem, ale to już nie jest jakby moja wina. I teraz pewne umiejętności pozostały i dlatego te umiejętności można było wdrożyć we współpracy z kolejną firmą. I wtedy zrozumiałem, że jest jednak jedna taka rzecz, to jest tak zwana, to się nazywa ogólnie fachowość i to nam zostaje. Potem tylko trzeba dobrać odpowiednią firmę współpracującą. I o tym również będę mówił. A tymczasem wszyscy jesteśmy karmieni jedną rzeczą. Stary, zobacz, jaka jest rzeczywistość. Jaka jest rzeczywistość? Ciesz się, słuchaj, że masz dach nad głową. Zobacz, inni ich nie mają. Tak. Nie masz samochodu, ciesz się, bo mogą ci ukraść. Masz nieruchomości, ciesz się, że ich nie masz, bo za chwilę będzie podatek duży. I karmią nas tym. Mówią, słuchaj, w czasy za granicą zapomnij. Po co tak daleko? Wiesz, ile trzeba na Hawaje lecieć? Wiecie, że się dobę na Hawaje leci? Kto by to ścierpiał? Na Mazury szybciej. I jeszcze mówię, komary do snu bzyczą. Zapomnijcie o tym wszystkim. To nie jest świat dla was. Po co wam te Mercedesy w czasy? To nie jest dla ludzi. Mówię, jak to nie dla ludzi? A dla kogo? Dla kogo to jest? I teraz pytanie, czy ulegniecie tej iluzji, czy jednak sięgniecie, słuchajcie, po te wasze po prostu marzenia. Bo to zależy tylko i wyłącznie od tego punktu numer 2. Wiary w siebie. Bo przecież tak naprawdę, czy nie chcielibyście tego? A słuchajcie, a ile razy spotkaliście człowieka, który mówi, pieniądze nie są ważne. Ja mówię, a co jutro robisz? No jak to co, w pracy jestem? Rzuć ją! Nie mogę! Dlaczego? Bo muszę pracować. A po co? No muszę pieniądze zarobić, przecież pieniądze nie są ważne. Ale czy to nie jest tak, że my to mówimy, ponieważ kiedy stwierdziliśmy, że nie potrafimy ich zgromadzić, to musimy to w jakiś sposób zracjonalizować, czyli wyprzeć. Mówimy, pieniądze nie są ważne, no bo tak, no bo jeżeli nie potrafię ich zarobić, no to nie mogę się przyznać, że ja czegoś nie potrafię, więc mogę powiedzieć, że one nie są ważne, dlatego ich nie mam. A więc to nie jest tak do końca, że my ich nie chcemy. Pieniądze są cholernie ważne. Oczywiście tu nie chodzi o to, żeby je mieć i się z nich cieszyć, tylko o to, co możemy za nie kupić. Edukację dziecka, bezpieczeństwo swoje, swojej rodziny, swoje zdrowie, możliwość wypoczęcia i możliwość pomocy innym. Jest tyle rzeczy, które można zrobić.
I teraz, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, czy czegoś nie potraficie, bo jesteście, nie wiem, nierówni, za krzywi, za grubi, za chudzi, to obejrzyjcie ten film.
I wasn't ready.
Nie byłem gotowy. Nick Vujicic. Bez rąk, bez nóg, bez zmartwień.
I have no arms and no legs, but I'm very thankful that I have my little chicken drumstick here.
Nie mam rąk ani nóg, ale jestem wdzięczny za to małe kurczęce udko.
People freak out when they see me for the first time.
Ludzie panikują, gdy widzą mnie po raz pierwszy.
It's so cool.
Fajna sprawa, pozwolono mi samodzielnie pilotować samolot.
I was at a water slide all by myself. Everyone obviously at the bottom of the slide is looking up and waiting for other people to come down, and here I come, and they're freaking out.
Wszyscy mówili, że to jedynie wyglądanie innych i czekanie, aż wylądują. Wtedy ja wylądowałem, a wszyscy zdębieli.
They're like, you know, like this. And I was so tempted to look at myself and go, what happened?
Spojrzałem na siebie i powiedziałem, coś się stało?
And there were times where I sort of looked at my life and thinking, well, I can't do this and I can't do that.
Miewałem momenty, w których spoglądałem na swoje życie i myślałem, że nie jestem w stanie zrobić wielu rzeczy.
And you keep on concentrating on the things that you wish you had or the things that you wish you didn't have.
Koncentrując się na rzeczach, które chciałbyś mieć lub tych, których byś nie chciał, zapominasz o tym, co masz.
And you sort of forget what you do have. And there's no point, I believe, in my life where I wish I had arms I wish I had arms and legs, because wishing won't help.
Nie ma sensu w moim przypadku nieustannie myśleć o tym, że chciałbym mieć ręce i nogi. To nie pomoże.
But what I've seen in life and principles, and the first thing that I've seen is to be thankful.
W życiu nauczyłem się kilku podstawowych zasad. Jedną z nich jest wdzięczność.
It's hard to be thankful, man.
Ciężko jest być wdzięcznym.
I tell you, when I was 8 years old, I sort of summed up my life and thought, I'm never going to get married.
W wieku 8 lat skreśliłem swoje życie. Pomyślałem, że nigdy się nie ożenię, nie znajdę pracy czy życiowego celu.
I'm not going to have a job. I'm not going to have a life of purpose. What kind of a husband am I going to be if I can't even hold my wife's hand?
Jaki będzie ze mnie mąż, skoro nie mogę nawet potrzymać żony za rękę?
It's a lie to think that you're not good enough.
To kłamstwo myśleć, że nie jesteś wystarczająco dobry, że nie jesteś nic wart.
It's a lie to think that you're not worth anything.
O rany.
It's freezing. I can't feel my hand.
Ale zimno, nie czuję rąk.
I love life. So many people come and say, how come you smile so much?
Kocham życie, ludzie pytają mnie, jak to jest, że tak często się uśmiechasz? A ja na to, no cóż, to długa historia.
And I'm like, well, it's a long story. <laughs> But it's very simple at the same time.
Jednocześnie to bardzo proste.
You see, it's very hard to smile sometimes in life.
Czasem ciężko się uśmiechać, gdy przydarzają ci się rzeczy, których nie rozumiesz.
There are things that happen that you don't know and you don't understand, and you don't know if you're going to get through it.
Nie masz pewności, czy przez to przebrniesz. Idziesz przez tą burzę, ale nie wiesz, ile to jeszcze potrwa.
You go through your storms in life and you don't know how long this storm's going to be. And today I want to share with you some principles that I've learned in my life that you can use in yours.
Dziś chciałem się z wami podzielić zasadami, których się nauczyłem i które moglibyście wykorzystać. Bycie cierpliwym to piękna rzecz, ale również bardzo trudna.
Being patient is a beautiful art. I tell you, it's the hardest thing. But I realize I may not have hands to hold my wife's hand, but when the time comes, I'll be able to hold her heart.
Zrozumiałem, że może nie jestem w stanie potrzymać żony za rękę, ale gdy nadejdzie pora, będę w stanie wesprzeć jej serce.
I don't need hands to hold her heart.
Niepotrzebne mi do tego ręce.
You know, it is scary to know how many girls have eating disorders.
To straszne, ile dziewczyn ma zaburzenia żywieniowe.
To straszne, ilu ludzi jest rozgniewanych z powodu ich sytuacji w domu.
It is scary to know how many people are just angry at life because of their situation at home and angry at others.
Wściekłych w stosunku do innych.
It's scary to know how many people actually feel like they're worth nothing.
To straszne, ilu ludzi czuje się bezwartościowo.
Every single girl right here, right now, I want you to know that you are beautiful.
Chcę, żeby każda dziewczyna obecna tutaj wiedziała, że jest piękna.
You are gorgeous just the way you are.
Jesteście śliczne, takie jakie jesteście.
And you boys, you're the man.
A wy, chłopaki? Rządzicie.
Za każdym razem, kiedy myślę, że czegoś nie mogę zrobić, to włączam ten film. Bo wtedy wszystkie wymówki pryskają. Bo to są tylko wymówki. Wszystkie decyzje, które w życiu podjęliście, wszystkie myśli, które mieliście, wszystkie czyny, których dokonaliście, przywiodły was tutaj. Ale fakt, że jeżeli czujecie, że to nie jest to, to czas pomyśleć stop. Bo szaleństwem, słuchajcie, jest robić ciągle to samo i oczekiwać innych rezultatów. Kiedy po 16 latach otwierania i zamykania różnych biznesów dalej nie byłem zadowolony, a nawet nie tylko niezadowolony, ale poczułem się wręcz w kretyńskiej sytuacji, zrozumiałem, że szaleństwem jest ciągle sobie ufać. Trzeba dokonać zmian. Trzeba zacząć rewidować swój sposób myślenia i działania, żeby zmienić rezultaty. I to też, słuchajcie, zrozumiałem, że kiedy patrzymy w telewizji na ludzi sukcesu, kiedy widzimy na scenie ludzi sukcesu, to też musimy wiedzieć, że oni nie urodzili się tacy. Oni wykształcili w sobie umiejętności, które doprowadziły ich do tego sukcesu. Wiecie, dlaczego symbol góry lodowej jest tak istotny? Ponieważ widzimy tylko 10% tego, co pływa nad wodą i 90% tego, czego nie widać. Dlatego też piękny przykład jest w naszym biznesie. Wiecie, że czasami mi aż coś bierze za serce, jak ktoś wychodzi na scenę i opowiada, jak w błyskawiczny sukces odniósł sukces, w błyskawicznym czasie odniósł sukces. To jest tak samo, jak ktoś by mógł powiedzieć, o, Gotowicki, w pół roku dyrektor regionalny. To dobra, to ja może nie będę tak szybki jak on, ale rok sobie daję.
Bo to, co widać, słuchajcie, to jest środowisko i zachowanie. Ale wiecie, czego często nie widać? Umiejętności, przekonania, wartości, tożsamość, misja, wizja, duchowość. To są cechy, które każdego z was kształtują. Ale wiecie co? Jaka jest dobra informacja w tym wszystkim? Że to są parametry, które jak strojenie częstotliwości w radiu można dostroić do ludzi sukcesu. I to jest, słuchajcie, ta różnica pomiędzy ludźmi sukcesu a wami. Że najczęściej nie wiecie tego, co oni wiedzą, albo wiecie to, co oni wiedzą, tylko tego nie robicie. Zgodnie z tym, co powiedział Morfeusz, tak? Że znajomość drogi nie jest tym samym, co podążanie nią. Chcecie zrewidować to, co wiecie na temat pieniędzy? To przeczytajcie T. Harv Ekera. On dotyka właśnie tak zwanych paradygmatów, przekonań. Zauważcie, że jakbym o cokolwiek was spytał, to macie na jakiś temat własne zdanie. Na zdanie na temat pieniędzy, polityki, relacji międzyludzkich, produktów, marketingu. I pomyślcie sobie, że suma tych wszystkich zdań waszych, opinii, produkuje wasz rezultat. A więc co trzeba zrobić? Zweryfikować jeszcze raz te wszystkie parametry. Dobra wiadomość jest taka, że dzisiaj jest pierwszy dzień reszty twojego życia. Ktoś powiedział taką fajną myśl, mówi, myśl o przyszłości, bo tam spędzisz resztę swojego życia. Warto, słuchajcie, pomyśleć sobie, okej, ważne jest, co dzisiaj zrobię, ważne jest, co jutro zrobię. To nieważne jest, co w przeszłości było, bo to jest za mną, to jest lekcja. Nieważne, skąd przychodzisz, słuchajcie, ważne, dokąd zmierzasz. Nieważne, ile masz dzisiaj lat, ale jeżeli dzisiaj rozpoczniesz proces zmian, to ten proces zmian przyniesie efekty. Ale jest pytanie, czy jesteś gotów przyjąć za to odpowiedzialność? Bo to jest to, co chciałem powiedzieć wam w tym drugim punkcie, nie wiedząc, że to i tak zostanie wywołane do tablicy. Że Napoleon Hill, pisząc swoją drugą książkę, właśnie tą książkę, która została wydana 80 lat temu, znaczy, przepraszam, napisana 80 lat temu, ale wydana 5 lat temu, mówi o ludziach, którzy dryfują. Wyobraźcie sobie, że 95% ludzi, 95% ludzi dryfuje. Co to znaczy dryfowanie? Nie przejmuje odpowiedzialności za własne życie. To są ofiary. Powiem wam, dlaczego to jest takie trudne. Kiedy samodzielnie podejmujecie decyzję, przyjmujecie odpowiedzialność za nią i ktoś może was rozliczyć. Dlatego ofiarę łatwo poznać. To są takie trzy parametry ofiary. Pierwszy parametr to jest narzekanie.
Drugi parametr to jest usprawiedliwianie. I trzeci, obwinianie. A więc, czy dzisiaj się usprawiedliwiacie? Narzekacie? A może kogoś obwiniacie? Ja postanowiłem przejąć pełną odpowiedzialność za własne życie. Powiedziałem sobie, nikt nie jest odpowiedzialny za to, co się stało w moim życiu. Poza mną. Przejmuję pełną odpowiedzialność. I jednocześnie pełną odpowiedzialność za przyszłość. Podejmuję decyzje, ale oczywiście dzisiaj już nie przypadkowe, ale w oparciu o dzieła, o pracę, o wysiłek ludzi, którzy żyli przede mną. Albo osiągnęli to, o czym ja marzę. Czy zdarzyło wam się usłyszeć starszych ludzi, którzy powiedzieli tak? Gdybym mógł przeżyć jeszcze raz swoje życie, zupełnie inaczej bym postąpił? Co jest w tej sekwencji słów? Mądrość, że doświadczył tylu rzeczy w życiu, że gdyby je wiedział wcześniej, to by inaczej to zrobił. Wiecie, czym są książki? Książki są zapisane, bo najczęściej książki piszą ludzie u schyłku wieku, dzieląc się swoim doświadczeniem życiowym. Każda książka, którą sięgacie do ręki, jest to nowe doświadczenie, którego nie musicie doświadczać, które możecie ominąć, jeżeli to jest negatywne, i wyciągnąć z tego wnioski. Wiecie, ile ja razy żałowałem, że w wieku dopiero 38 lat zacząłem czytać książki, ale z drugiej strony dzisiaj, jak się cieszę, że to nie nastąpiło w wieku 70 lat. Tak? Książki były zawsze. Wejdźcie sobie do Empiku, zobaczycie, ile jest książek. Ale ja dzisiaj do tej pory jak to się mówi, z zażenowaniem wspominam, jak byłem na jakichś czasach w Egipcie, miałem chyba wtedy 30 lat, albo może 31, i poznałem takich znajomych i patrzę, ona leży na leżaku, ta znajoma, i czyta jakąś książkę. Ona mówi, a pytam się, co to za książka? Ona mówi, no on mówi o psychologii, mówi. A ja mówię, a ja takich książek nie czytam. <laughs> Wtedy to było dla mnie zabawne, dzisiaj jest żenujące, bo nie wiem, co mnie ominęło. Słuchajcie, obejrzyjcie jeszcze ten fragment.
Świat pieniądza w TVN24 Biznes i Świat Patrycjusz Wyżga. Zapraszam teraz o nawykach najbogatszych. To, co za chwilę Państwu pokażemy, jeśli będziecie się do tego stosowali, to wcale nie oznacza, że będziecie bogaci, ale pewnie warto o tym wiedzieć, żeby to prawdopodobieństwo na zdobycie fortuny kiedyś w przyszłości odrobinę zwiększyć. O kim w ogóle mówimy? 31,5, zdecydowanie ponad 31,5 miliona osób to jest liczba milionerów na całym świecie. Liczba miliarderów, takich osób, które mogą się pochwalić takim właśnie majątkiem, który ma 9 zer, to prawie 1,5 tysiąca ludzi na świecie. No i oto te, proszę Państwa, nawyki najbogatszych versus tych najbiedniejszych. Lista zadań, takie listy, na których sobie zaznaczamy, jakie są ważne zadania przed nami konkretnego dnia. To jest nawyk, który towarzyszy 81% najbogatszych. Biedni robią to tylko co dziesiąty biedny robi sobie taką listę. Wstawanie 3 godziny przed pracą. Okazuje się, że to jest ważne. Przynajmniej 3 godziny przed rozpoczęciem pracy. 44% bogatych robi to, 3% biednych zaledwie. Słuchanie audiobooków w drodze do pracy. Wykorzystują każdą chwilę, żeby poszerzać swoje horyzonty, słuchać ciekawych poradników biznesowych na przykład. 63% zamożnych tak robi, biedni zaledwie w 5%. No i czytanie jest bardzo ważne, przynajmniej 30 minut dziennie czytanie książki, codziennie. To jest istotne dla bogatych. 88% takich osób decyduje się na taki nawyk, 2% biednych zaledwie. No to sprawdźmy, jakie są jeszcze nawyki, które wyraźnie różnią od biednych, tych najbogatszych. Ćwiczenia. Przynajmniej 4 razy w tygodniu. Aktywność fizyczna okazuje się niezwykle istotna. Dbają o zdrowie. W 76% ci najbogatsi, 23% biednych. Ta różnica wcale tutaj aż nie jest tak duża jak w przypadku tych poprzednich kategorii. Podejście do celów, ustawienie, nastawienie się na zrealizowanie konkretnych celów. Państwo widzieli to zestawienie tych najważniejszych zadań w ciągu dnia. To się trochę z tym wiąże. Jesteśmy nastawieni na zrealizowanie konkretnych celów. Tak uważa 80% bogatych. Biedni to zaledwie 12%. Wiara w samodoskonalenie to trochę z tymi audiobookami z kolei związane. Warto się doskonalić, cały czas kształcić. 86% bogatych tak uważa. I wiara, że złe nawyki mają negatywne skutki, tak sądzi 9% biednych i 76% bogatych.
No i oczywiście na sali pojawią się dwie grupy ludzi. Jedna grupa ludzi mówi, zobacz, 80% ludzi bogatych czyta książki. A drugi mówi, zobacz, 12% ludzi, pomimo że czyta książki, jest dalej biednymi. No właśnie. Więc ja na wszelki wypadek robię wszystkie dyscypliny, co robią ludzie bogaci. Tak na wszelki wypadek. I powiem wam, że to pomaga. Bo to wszystko, słuchajcie, tworzy twój osobisty bank danych. To są te rzeczy, które kształtują waszą osobowość, wasze życie, wasz światopogląd. I to powoduje efekt, jakie życie macie. I teraz słuchajcie, dochodzę do punktu numer 3. Ale zanim pójdę do punktu numer 3, chciałbym spuentować punkt numer 1 i punkt numer 2. Jak przyjrzycie się punktom numer 1 i punktom numer 2, to jest typowe punkty poruszane na szkoleniach motywacyjnych.
Mam nadzieję, że jesteście zmotywowani. Mam nadzieję, że czujecie, że potraficie wiele, że to są tylko wymówki. I bardzo często ludzie z takich spotkań, gdybyśmy teraz zakończyli, wyszliby mówiąc, jestem w stanie odnieść niesamowity sukces. Jestem w stanie, jestem człowiekiem sukcesu. I mogę tak wiele, że nawet nie wiem, co mogę, ile mogę, ale osiągnę wszystko. No i mija dzień, mija dwa, mija trzy i nic się nie wydarzyło. Dlaczego? Dlatego, że 13 zasad Napoleona Hilla ma 13, a nie dwie. Jesteśmy dopiero u wierzchołka, u podnóża góry lodowej. Nie tam góry lodowej, Mount Everest. Mamy właśnie taką zaprawkę. Jesteśmy przygotowani do tego, żeby rozpocząć wspinaczkę. Bo to, co jest bardzo istotne, żeby odnieść sukces, to trzeba gdzieś naszą energię, którą mamy, ulokować. Czyli jaki masz pomysł na to, żeby odnieść sukces?